Witajcie kochani, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj chciałabym Wam opowiedzieć o produktach, które są już na całym świecie bardzo popularne i są hitami, a do Polski dopiero teraz e, dotarły i, i są dostępne. Ja bardzo długo się mierzyłam e, i czaiłam na te produkty. Testuję je od kilku e, tygodni i e, mam już jakieś tam e, zdanie na ich temat e, i chciałabym Wam opowiedzieć e, o nich, a będę tutaj mówić o farbkach, o e, szminkobłyszczykach marki O C C, czyli Obsessive Compulsive Cosmetics. I to są produkty sto procent wegańskie w formie takich farbek, małych tubek z zawartością i tu jest dziesięć mililitrów. Podobne farbki ma marka Sleek, aczkolwiek to jest dzień a noc. Powiem Wam szczerze, jeżeli ktoś porównuje te, te dwie farbki, to, to nie wiem dlaczego, bo są całkowicie inne. Ja mam dwa kolory plus bazę i właśnie chciałabym Wam najpierw opowiedzieć o bazie. Baza, baza jest przezroczysta i w tej bazie chodzi o to, żeby zabezpieczyć usta przed wysuszaniem, żeby je nawilżyć, przygotować na pomadkę matową i ta baza tak naprawdę jest dla tych, którzy borykają się też z pękającymi ustami, z problemem ze skórkami. Ta baza tak jakby otula nasze usta, dzięki temu farbka idealnie wygląda na ustach. Ja dzisiaj mam na ustach kolorek Divine i to jest bardzo delikatny, taki różowo-łososiowy kolor, przepiękny, cudowny. Ja jestem w nim totalnie zakochana, ale wróćmy jeszcze do tej bazy. Posiadanie tej bazy jest o tyle istotne, że, ponieważ farbki są o wykończeniu matowym, są długotrwałe, matowe i niestety będą e, przesuszać nasze usta. E, jeżeli ktoś kupił samą farbkę bez e, tej bazy, to pewnie jest niezadowolony z tych farbek i pewnie sobie myśli, że To nie jest dobry produkt i mm, bez sensu, bo wysuszył tylko usta, więc ta baza przeźroczysta jest bardzo, bardzo istotna. Ja wiedziałam, że jak już będę kupować te farbki, to, to, to muszę kupić sobie tą bazę. Dużo czytałam blogów zagranicznych, dużo czytałam polskich jakichś doniesień i wiedziałam, że, że muszę sobie kupić tą bazę i jestem bardzo zadowolona. W momencie, kiedy się nałoży tą bazę, ma się wrażenie, jakby się nałożyło błyszczyk, który delikatnie mrowi. To jest śmieszne uczucie. Pierwszy raz, jak ją użyłam, to sobie pomyślałam, że będę miała jakieś powiększone usta. Nie, nie było nic takiego, aczkolwiek usta wyglądały tak zdrowo, tak um, całkowicie nie, na te, nie tak jak wyglądają usta w tej porze roku, bo ja już, bo ja niestety mam teraz problem z ustami, więc matowych pomadek nie noszę, a ta baza idealnie zabezpieczyła usta i dała tak zwany podkład pod farbkę. Wadą tej, tej bazy jest to, że e, troszkę łamie to e, wykończenie matowe, to znaczy e, przez to, że pod spodem jest coś takiego lekko błyszczącego, to ta matowa farbka już nie jest taka matowa. E, I dla jednych może być to minus, no bo jak chcę mieć wykończenie matowe, to, y, to nie będzie zadowolony. Mi to nie przeszkadza, bo to nie jest taki e, błysk kompletny, tylko taki zdrowy, naturalny, lekki e, blask. Także ja jestem zadowolona z tej bazy. A dwa kolory, które y, mam tych farbek, e, to jest właśnie Divine, który mam dzisiaj e, na ustach, oraz kolorek Anime. E, Anime to jest farbka bardzo, bardzo mocno różowa, wręcz powiedziałabym taka neonowa. E, dla odważnych. Ja e, bardzo lubię takie kolorki, e, zwłaszcza kiedy robię sobie tylko czarną kreskę e, i to takie intensywne usta e, są świetne, dlatego się zdecydowałam na ten kolorek. Minusem tych wszystkich farbek niestety jest to, że nie można stacjonarnie ich pomacać, zobaczyć kolory. E, troszkę w ciemną się kupuje, e, aczkolwiek to są tak piękne kolory, że chyba cokolwiek byśmy nie kupili, e, to, to kolory będą ładne, e, wykończenia będą bardzo fajne, e, więc Więc no, ja jestem, ja jestem zadowolona e, i myślę, że jeżeli zdecydujecie się na te farbki, to też byście byli e, zadowoleni. E, od razu mówię, że farbki kupiłam e, sama. To nie jest żaden sponsorowany filmik. Po prostu jestem tak zachwycona tymi produktami, że chciałam się z wami podzielić e, moimi wrażeniami e, i tyle. E, także reasumując, piękne kolory, bardzo napigmentowane, e, przepiękne wykończenie na ustach, e, nie wysuszają dzięki tej bazie. Myślę, że ten produkt może być spokojnie polecany dla panny młodej albo dla mm, dziewczyny, która idzie na studniówkę, ponieważ to są bardzo długotrwałe produkty. Ja już ten kolorek mam od jakieś czterech, czterech godzin um, i cały czas go czuję na ustach, cały czas go widzę, także e, myślę, że to jest bardzo dobry wynik. Na początku powinnam Wam powiedzieć o jednej rzeczy. E, farbki przychodzą nam w takiej malutkiej kosmetyczce, w której e, jest farbka oraz pędzelek e, do ust, który jest bardzo dobrej jakości. E, Nim bardzo dobrze, precyzyjnie się maluje usta. Poza tym bardzo łatwo się go czyści, także myślę, że z tego też będziecie zadowolone. Zwłaszcza jeżeli nie posiadacie pędzelków do e, malowania ust, no to tutaj już jest w gratisie i e, on jest dobrej jakości. To nie jest jakiś taki pędzelek, który rozwali się nam po chwili. Nie, to jest bardzo dobra, przyzwoita jakość, także mm, to jest też ogromny plus. No i to było na tyle, jeżeli chodzi o e, filmik e, o tych farbkach O C C. E, w opisie zostawię Wam linki, bo e, farbki są dostępne tylko w jednym sklepie e, w Polsce. E, I powiem Wam szczerze, że e, bestmakeup robi tak genialną robotę, bo e, ściągają e, produkty, które kompletnie nie są dostępne w Polsce, w żadnych innych sklepach internetowych i to jest ogromny, ogromny plus. I dzięki temu sklepowi mogę odkrywać różne fajne produkty, akcesoria, pędzle, no, no wiele, wiele rzeczy, także w ogóle polecam Wam ten sklep, no ale nie o tym dzisiaj było. Dajcie mi znać, czy miałyście kiedyś kontakt z tymi farbkami O C C, co o nich uważacie. Jestem bardzo ciekawa Waszej opinii. Ściskam Was bardzo ciepło, trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnych filmikach. Pa, pa!